Upadłem teraz mocno, głowa boli mnie. Może to sen i dalej w łóżku sobie śpię.
O rany.
Flowey chce zabić mnie i duszę zabrać mą, lecz Toriel ratuje mnie i bierze ze sobą. Ochrania mnie, lecz ja odejść chcę. Wyruszam więc, Asgore, pilnuj się. Nie jestem bez winy, załatwię tylko kilku z nich.
Żeby życie zachowali.
Neutralny, prawdziwy, nie wiem, kto będzie ostatni.
Kocham tych dwóch ziomali.
Kogo ja mam załatwić, a kogo nie?
Neutralny bieg.
Kogo ja mam załatwić, a kogo nie?
Neutralny bieg.
Chciałbym ochłonąć przy żartach Sansa, bo zagadki jego brata to totalne dno.
Papyrus.
Chcę walczyć z królem, ale Sans przerywa nam. Flowey zabija Asgora, co za głupi cham. Duszę ich wziął, musimy ściąć go. Nie jestem sam, bo pomocników mam. Nie jestem bez winy, załatwię tylko kilku z nich.
Żeby życie zachowali.
Neutralny, prawdziwy, nie wiem, kto będzie ostatni.
Kocham tych dwóch ziomali.
Więc ja i moje ziomki to mrzonki wyrywamy chwasta.
Moc przyjaźni nas jednoczy, kto podskoczy, ten majty zmoczy.
Wygrał Frisk, lecz sił opadł, nagle w świecie ludzi wstał. Później dzwoni do niego Sans, a mnie <laughs> boli tęsknota.
Nie jestem bez winy, załatwię tylko kilku z nich.
Żeby życie zachowali.
Neutralny, prawdziwy, nie wiem, kto będzie ostatni.
Kocham tych dwóch ziomali.
Kogo ja mam załatwić, a kogo nie? Kogo ja mam załatwić, a kogo nie?
Neutralny bieg.
Kogo ja mam załatwić, a kogo nie? Kogo ja mam załatwić, a kogo nie?
Neutralny bieg.